Kill the emissary!
The righteous stand before the darkness, and the Maker shall guide their hand.
Seks, intrygi polityczne, zdrady, krew, walka o tron, rasizm, dyskryminacja, walka o przetrwanie. Brzmi znajomo? <laughs> Niech zgadnę. Gra o tron? Nie! Dragon Age Origins. Dragon Age Origins. Ostatnia wielka gra R P G od BioWare'u. Minęło mnóstwo, a w zasadzie spłynęło mnóstwo wody w Wiśle, od kiedy można było powiedzieć, że BioWare, e, stworzyło wielką grę. Ostatnią tego typu grą było właśnie Dragon Age Origins i mój Boże, mój Boże! Ha, minęło wiele lat i pomimo tego, że nie da się ukryć, iż szata graficzna poleciała trochę pod oczami, to Jezus Maria, jaka to jest miodna gra!
Great job.
W wieku poprawności politycznej, na długo przed wspomnianą już grą o Tron, wychodzi gra, która nazywa się Dragon Age, gdzie to, co wszystko słyszeliście na początku, znajduje się w scenariuszu. Zdrady, intrygi, seksy, trójkąty, jeszcze więcej innych seksów i seksów jest i wiele seksów i w ogóle... Ah.
Gra w doskonały sposób tworzy własną mitologię dla świata. Już od samego początku zaznajamiamy się, może nie z kanonem bogów, ale z tymi na górze, żeby szybko zdać sobie sprawę, czym maluczcy na ziemskim padole muszą się męczyć, czyli z Darkspawns, czyli hmm, pomiotem czegoś na a, kształt grzechu pierworodnego, to znaczy, że ludzie, a w zasadzie magowie w swojej próżności zbudowali, a w zasadzie chcieli sięgnąć bogów, a, no i poniekąd im się to udało, no i rozpierdzieliło to równowagę, tworząc Darkspawns i wiadomo, fabuła rusza. To, co jest niezwykle silnym elementem gry, to doskonale stworzone, napisane i zarysowane postaci. Każda nie jest archetypiczna. Każda ma doskonały dubbing, niekoniecznie polski, ale oryginalnych aktorów użyczających swojego głosu. Bardzo dobre interakcje między nimi. Ileż to razy zaśmiewałem się sam do siebie, kiedy moja drużyna podróżowała sobie z punktu A do punktu B, a poszczególni członkowie mojej drużyny docinali sobie, rozmawiali ze sobą. Szczególnie potętnym przykładem tego jest niekończąca się przepychanka Morrigan i Alistaira. Miód, miód, cud.
Great job.
Każda z postaci, które nam towarzyszą, czyli nasi towarzysze broni, ma w grze swoją zamkniętą historię. To znaczy wraz z nimi pomagamy im uporać się z określonym zadaniem, przez co one się rozwijają. Dochodzi do swoistych rozwiązań problemów z przeszłości, rozwijania osobowości, do może nie zmiany oryginalnych planów poszczególnych naszych kompanów, ale do zmiany ich charakterów w zależności od naszych wyborów i tego, jak będziemy z nimi rozmawiać. Jest tutaj taka tona regrywalności, że będziecie grali wiele razy tylko po to, żeby zobaczyć, jak alternatywnie gra może się zakończyć, bo tych alternatywnych zakończeń też tutaj jest sporo. Mamy co najmniej trzy główne wątki dla rozpoczęcia naszych postaci, zaczynając od tego, jaką rasę wybierzemy, czy chcemy grać elfem, krasnoludem, czy ludziem. Każda z tych ras ma jeszcze swoje podklasy, czyli pod pochodzenie tak zwane, czy jesteśmy arystokracją, czy nie jesteśmy arystokracją, czy jesteśmy magiem, bo ci z kolei są trochę ciśnięci w tym uniwersum i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko ma swoje daleko idące konotacje gdzieś tam w przyszłości, kiedy dochodzi do wielkiego crescendo i może się okazać, że zostaniemy spoiler, może się okazać, że uwolnimy określony spoiler i być może uda nam się spoiler.
Tym niemniej jest to pozycja absolutnie obowiązkowa dla każdego fana gatunku R P G. I tak wiele lat minęło od premiery, co nie zmienia faktu, że wartość tutaj ciągle pozostaje, pomimo tego, że tak jak wspomniałem, szata graficzna no już trochę leciwa jest. Jednak z uwagi na wielką klasę postaci, na tonę możliwości rozegrania rozgrywki jeszcze raz dzięki innym postaciom, innym pochodzeniu naszego protagonisty, jak sobie tego tylko zażyczymy, innym ścieżkom dialogowym naszym, naszych postaci, jest tego po prostu tutaj od groma. Od groma i zapewni to wiele, wiele godzin doskonałej zabawy, choć gra ma a, pewien duży minus, który mnie drażni za każdym razem, kiedy przechodzę grę, to znaczy y, zgromadzenie magów, ta misja, gdzie tam musimy działać i ta misja daje nam kopa w dupę i wysyła nas do Fade i to jest. Zresztą jak ogracie, sami się przekonacie. Główny zarzut jest taki, znowu niczego nie zdradzając, że kompletnie wybija nas to z rytmu gry, a to nie jest plus. Jednak całościowo jest to pozycja absolutnie obowiązkowa, pomimo drobnych mankamentów, pomimo tego, że nie dorównuje do pierwowzorów, do dziadków gatunku pod względem chociażby długości rozgrywki, czyli Baldur's Gate, Baldur dwa czy Icewind Dale. Jednak rodowodem tego, co tutaj się zadziało, złożonością związków, złożonością możliwych końców naszej rozgrywki, z całą pewnością odnosi się do tych zasłużonych i sławnych klasyków. Więc mogę tylko polecić. Gra jest super a, i stanowi klasę samą dla siebie. Dość powiedzieć, że gra została obsypana tonem, toną, tonami, miliardami e, nagród i bardzo dobrze, bo jej się należało. Co nie zmienia również faktu, że Dragon Age Origins był pierwszą, jeśli nie jedną z pierwszych gier, gdzie E A zaczęło eksperymentować z D L C i jak dobrze wiecie, potem było tylko gorzej.
Mmm, fucked up you did.
Po ogromnym sukcesie Dragon Age Origins, po e, ogromnej rzeszy fanów, e, która została skupiona dzięki Origins, po wielu, wielu, wielu nagrodach przyszedł Dragon Age dwa. Jeśli spodziewaliście się poziomu Dragon Age Origins, to jakby to tak niewerbalnie przedstawić?
Tak można to przedstawić. Dragon Age dwa a, był pierwszą wielką wtopą BioWare'u, niestety nie ostatnią, jak wielu fanów BioWare'u w ostatnich latach się przekonało. Jednak takiej katastrofy, jaką dla E A i BioWare'u Dragon Age dwa się okazało, no jeszcze w historii ówczesnej nie było. I nie dziwota. Cięcie na poziomach, czyli wielokrotnie będziecie przemierzać te same e, lokacje, które niewiele się zmieniają, by nie powiedzieć wcale. Sztuczne blokady, jeśli chodzi o eksplorację. Nagle w lokacji, gdzie byliście, pojawi się ściana. Widoczna ściana, która nagle się sama pojawiła, a wcześniej nie było, jak robiliście questa. E, te same ekwipunki, różniące się statystykami, e, które nazywają się inaczej, wyglądają dokładnie to samo, tak samo, a statystyki różne. E, w ogóle nie zmienia się ekwipunek na naszych towarzyszach. Od samego początku, tak jak wyglądają, tak będą wyglądać, bo nie starczyło czasu na to, żeby ekwipunek w jakikolwiek sposób zrobić. E, o wiele bardziej płytkie relacje i same postaci. Niezłe postaci, jak najbardziej nie, ale w porównaniu do tego, co można było spotkać w Origins, o Jesus, e, znacznie krótsza niż samo Origins, co jest dziwne, bo takie cięcia po prostu nie przystały takiemu królowi gatunku, jakim w tamtych czasach był BioWare. I mnóstwo pomniejszych i większych wtop, które fanów gatunku, fanów serii, w tym również i mnie, przyprawiły o zawał serca. Takiego backlashu e, w historii gier chyba jeszcze nie było, tak jak w przypadku e, Dragon Age dwa. Był to taki szok termiczny, że przez bardzo długi czas sam BioWare i E A kłamały w twarz, twierdząc, że wszystko jest ok, spodziewaliśmy się takich wyników sprzedażowych, jest bardzo dobrze, jesteśmy dumni, wszystko pykło, wszystko było tak, jak powinno być, nie mamy sobie nic do zarzucenia i jest dobrze, a nawet bardzo dobrze. I pierwsze wzmianki, że coś jednak nie pykło, pojawiły się chyba po roku albo po półtora po premierze dwójki, kiedy, kiedy białe kołnierzyki z E A i sami twórcy Dragon Age'a po cichu gdzieś półsłówkami w pojedynczych wywiadach zaczęli e, wspominać, że no tak, no wiecie, nie, nie, teges, majonez, no, no teges, nie, teges.
Tragedią Dragon Age dwa jest to, że w gruncie rzeczy nie jest to zła gra. Gdyby Dragon Age dwa wyszło od studia, które jest niewielkim studiem, albo które dopiero zaczyna swoją przygodę z gatunkiem i w ogóle z istnieniem na rynku gier, to zdecydowanie gra zostałaby cieplej przyjęta. Tak? Nie była ta gra, gra idealna, miała szereg niedociągnięć, braków, cięć, ale jednak e, można by powiedzieć, że twórcy mieli pomysł i zwyczajnie brakło sił, środków na to, żeby e, grę można doszlifować w takim stopniu, e, jaki na, na jaki zasługiwała. Jednak w przypadku BioWare'u, no niestety szlachectwo zobowiązuje e, i rzucenie takiej gry wyczekanym i wygłodniałym fanom było potwarzą, która znacząco odbiła się na reputacji zarówno E A, jak i BioWare'u. No i była to smutna zapowiedź tego, co czeka nas w przyszłości, bo gdzie w tej chwili sam BioWare jest, każdy o tym dobrze wie. I niestety błędy, które pojawiły się w trakcie tworzenia Dragon Age dwa, powielokroć wyszły w przyszłości. Dość wspomnieć o Anthemie, dość wspomnieć o końcówce Mass Effect trzy, że już nie wspomnę o Mass Effect Andromeda. Myślę, że jeszcze jedna wtopa podobnego kalibru i BioWare'u zwyczajnie już nie będzie. Trzeba też wspomnieć, że kilka rzeczy Dragon Age dwa zrobiło. Stworzyło szereg nowych postaci, między innymi Isabelle, która występowała w pierwszej części Dragon Age'a i z którą można było mieć trójkącik, żeby było zabawniej. Twórcy mieli dystans do siebie i w dwójce jedna z postaci zwraca się do Izabeli, że ona chyba wyglądała kiedyś inaczej, w sensie designu postaci. Ale to taki smaczek dla fanów. To, co Dragon Age dwa robi dobrze, to przygotowuje scenę dla tego, co pojawiło się w Inkwizycji. E, Przygotowuje pewne wątki fabularne, przygotowuje postaci e, i daje ogólny zarys tego, co w Inkwizycji się później pojawiło. Jednak, czy pierwotnie miało się, miało się tamto znaleźć, to jest dyskusyjne, bo droga powstania Inkwizycji jest drogą ciekawą.
Gumball!
Zarówno E A jak i BioWare weszli w tryb kryzysowy. Inkwizycja początkowo miała być grą sieciową osadzoną w uniwersum Dragon Age'a, ale kiedy okazało się, że dom płonie, bardzo szybko trzeba było to przekuć na coś innego i to zwyczajnie widać i czuć. Dragon Age Inkwizycja imponuje rozmachem i rozmiarem. Mapy są ogromne i jasno można zauważyć w samej mechanice, jak i samych mapach, że pierwowzór gry miał być znacząco inny od tego, czym Inkwizycja ostatecznie się okazała. Wielkość nie zawsze ma znaczenie. <laughs> Zawsze ma.
Say what?
Inkwizycja ciągle cierpi na skazę starszego typu gier R P G. Tylko żeby dać wam zarys. Oto, wydaje się, jesteśmy pomazańcem Bożym zesłanym przez Andraste. I ten Andraste, pomazaniec Boży, wykonuje zadania typu weź zbierz dziesięć tego, mm, znajdź mi trzy dokumenty tego i przynieś, nie? E, tam jest, są cztery rośliny, weź je przynieś tam, tutaj teges, nie? E, tam są cztery kamienie, e, je przynieś, potem zanieś, on ci da coś i przynieś z powrotem do mnie, nie? No i tam też są jeszcze trzy skóry i pięć kawałków mięsa. Co? Takiego typu, e, zadań pobocznych jest bez liku. Nie oznacza to, że jest to gra zła, znaczy to, że jest to mm, gra, która osadzona jest w sposobie myślenia o R P G-ach w sposób, nazwijmy to, klasyczny. Wielkie mapy imponują, ale kiedy tak się nad tym dobrze zastanowimy, to są one puste, bo wielkość mapy wypełniona jest właśnie tym, czym, o czym wspomniałem. Przynieść to, przenieść tu, odnieść, przynieść, pozamiataj, spuść kozę, odpal wąsa. No, nie nazwałbym e, tych zadań pobocznych jakoś wybitnie zaangażowanymi w rozwój naszej imersji w świat, ale co tam. Na tle takiej gry jak Dragon Age dwa Inkwizycja jest grą wybitną. Jest grą, która pomimo ładnych już lat ciągle może wyglądać naprawdę bardzo ładnie. Szczególnie jeśli macie sprzęt na tyle mocny, żeby na przykład odpalić ją w cztery K ze wszystkimi fajerwerkami a, graficznymi. Wtedy gra naprawdę imponuje, acz jej najsilniejszym atutem nie będzie synchronizacja ust a, i mimiki. To troszeczkę leży. Jednak cała reszta graficznie wygląda bardzo przyzwoicie, momentami bardzo, bardzo dobrze.
Postaci są tutaj interesujące, ale niestety nie tak głębokie jak te z Origins. Jest tutaj bardzo wiele wątków, pojawia się wątek polityczny, który niestety nie jest tak głęboki po raz kolejny jak Origins. Jeśli silić się na całościowe porównanie, to okaże się, że twórcy bardzo starali się nawiązać do Origins, jednak niemal w każdym aspekcie można powiedzieć prawie jak. Prawie jak Origins. Prawie tak dobre postacie jak w Origins. Prawie tak dobra a, fabuła główna. Prawie tak dobre postaci poboczne i tak dalej, i tak dalej. Zawsze jest prawie jak. Prócz grafiki, która w oczywisty sposób jest młodsza od Origins, niestety Inkwizycja w żadnym elemencie nie jest lepsza od Origins. Prócz jednego punktu, gdzie walka jest troszeczkę szybsza, ale to może być bardzo subiektywne, więc niekoniecznie musi Wam się to spodobać, a może wręcz przeciwnie. Całościowo jednak Inkwizycja tchnęła nowe życie w markę, która może nie umierała, ale miała lekką zadyszkę po Dragon Age dwa. Inkwizycja jest za to najlepszą grą R P G, która jest relatywnie świeża i która opiera się na drużynie, gdzie musimy wziąć kogoś ze sobą jeszcze na podbijanie ogromnych map, jakie przyjdzie nam eksplorować. Jest to w zasadzie jedyny tego typu tytuł, który rozmachem, wielkością, wątkami fabularnymi nawiązuje do bardzo chlubnych tradycji wspomnianych już Icewind Dale czy Baldura. Szkoda, że od tego czasu nic podobnego nie wyszło. Trudno szukać R P G, który opierałby się na współpracy drużyny, na rozwoju postaci, gdzie świat byłby tak ogromny, gdzie grafika wyglądałaby relatywnie dobrze. No szkoda, po prostu na razie coś takiego jakby zostało odepchnięte w dal. Niestety jednak element R P G w Inkwizycji nabył się karłowatości, to znaczy już nie ma rozwoju punktów poszczególnych umiejętności u postaci, czyli nie wiem, siły, wytrzymałości, zwinności i tak dalej, tylko jest to przypisane w drzewkach rozwoju postaci i na sztywno przypisane do określonych umiejętności maga, złodzieja czy wojownika. Szkoda, bo wcześniej można było a, zrobić to tak jak w Origins, gdzie drzewka rozwoju postaci były rozdzielone na umiejętności i na punkty rozwoju postaci. Tutaj scalono to w jedno. No nie wiem, czy tak dobrze się to sprawdza. Na pewno pod względem łatwości, to znaczy szybko sobie klikamy na kolejne umiejętności.
No ale trochę to zabiera czaru, a, który można było czuć w Dragon Age Origins, bo Origins to ciągle e, jest gra, którą nie można nazwać archaiczną, ale która jednak miała pewną nutkę nostalgii i nawiązywała w bezpośredni sposób do wielkich klasyków. Tutaj tego nie ma. Wręcz tą część silnie wypatroszono. No i jest tutaj pewien element sieciowości, to znaczy łupiemy, łupiemy tych wrogów rodzaju wszelkiego po ogromnych mapach i w zasadzie sprawa sprowadza się to tylko do kliknięcia jednorazowo na kolejne umiejętności, która na sztywno powiązana jest z punktami na przykład manny albo wytrzymałości. No szkoda, no ale co zrobić? Taki wybór podjęli twórcy. Jeśli mam być szczery, jeżeli na szali leżało powiązanie tego z umiejętnościami a poziomem Dragon Age dwa, no to mimo wszystko wolę to, co zostało zaprezentowane w Inkwizycji. Jak ocenić e, zatem całą, e, może nie Świętą Trójcę, ale Trójcę gier? Jest to pak, który można z całą pewnością polecić. Dragon Age Origins jest grą wybitną, Dragon Age dwa jest wtopą, która nawet po latach trzeszczy w szwach. Inkwizycja jest grą bardzo dobrą, która a, jest bardzo dobrym przykładem tego, jak można zrobić grę solidną, acz niewybitną, gdzie mamy postaci, które nie są złe, ale które nie mogą mierzyć się z tymi zaprezentowanymi w początku Dragon Age'a. Zatem jeśli macie okazję wyrwać te gry na promocjach, jak najbardziej polecam. Dragon Age'a pierwszego można wyrwać na Gogu za dwadzieścia złotych albo i nawet mniej, więc jeśli jeszcze nie graliście, to jest absolutny must have. A na całą resztę, czyli dwójkę i trójkę, możecie poczekać, aż będą jakieś superanckie promocje, a może wcześniej czy później trafią na Goga i wtedy sobie je na spokojnie ograć. Tak czy siak, te trzy gry są bardzo interesującą podróżą przez świat, przez uniwersum, i ja sobie tą podróż bardzo chwalę. Mam nadzieję, że i Wy. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.